Łatwiej, zobaczcie, jak dużo tutaj strzelam.
Nagrywam odcinek dla was, podczas gdy oglądam, przepraszam.
No to nie, nie, nie. Dobrze, że jednak mamy takie stworzonka.
Weź ten.
O,
Dzisiaj gramy w Minecrafta, trochę lżej będę wami kręcił, Eee, żeby wam nie zacinało się, bo myślę, że to nie jest zbytnio fajne.
Co?
Tydzień będzie fajny odcinek. Będę wam trochę delikatnie tarmosił. O nie, nie dobrze. Co jest? On przelatywał przez to.
O, mamy naprawdę
Eee, tu. Tu, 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 tu,
No, do, dobra,
tu, tu. Mm, przepraszam za ostatni odcinek, po prostu miałem problemy z ustawieniem O B S-a. Mam nadzieję, że teraz wyjątkowo chociaż mniej trochę lagów będzie. Bo nie chcę teraz tak teoretycznie wami tak tarmosić. Próbuję Próbuję jeszcze z tymi ustawieniami tam coś kombinować. Mm. Ale jak już uda mi się to ogarnąć, to będzie e, sporzu. Póki co i będziemy kopać, będziemy robili informacje takie o mnie. Znaczy o, na temat kanału, jeśli mi się w końcu uda dobrze zrobić e, ten e, O B S-a, to o wiele będzie łatwiej. Ja dzisiaj tylko jeden odcinek nagram, te shorty nie, dzisiaj nie mam ochoty robić tych shortów. Więc od razu mówię, że przenagrałem challenge, ale myślę, że wcześniej czy później, jak będę miał już łatwo, nie będę musiał ustawiać tych rzeczy, to wtedy już będę mógł z wami y, dzielić się tymi shortami, bo wiem, że niektórzy ludzie na to czekają. A ja na razie nie mam czasu, muszę ustawiać tu jakoś y, też y, te filmy, bo mam problemy z filmami oczywiście. Też mam problemy z E, teraz mi wypadło z głowy. Myślę jeszcze nad live'ami za niedługo, ale to tak w lutym spróbuję zacząć tam streamować coś. W lutym zacznę podobno, spróbuję coś tam kombinować ze streamami. Eee, jeszcze będę myślał nad tym, czy niedługo przypadkiem jeszcze nie, jak skończymy tą bazę i te różne eventy małe takie z y, ekipą zrobić, to wtedy pomyślimy, czy nie zrobić przypadkiem serii z Far Cry'a, yy, granie w WOTA, yy, co jeszcze jest, yy, coś mi się zacina, what the fuck. Nie podnosi mi się. Co się stało?
Ma pięćset level.
A.
Co teraz pewno nie poradził.
Ludzie, mówię, yy, myślę nad nowymi filmami. Nie wiem, jak to zrobić, żeby jeszcze O B S ładnie śmigał. Jeśli chcecie wiedzieć, to cztery gigabajty ramu, laptop, yy, Asus. No i co, no, no ja bym to póki co siedział, grał na serwie tym. Nie mam pojęcia, jak ustawić dobrze ustawienia tego, a jeśli będę potrzebował kamery, to no, no, no dopiero po o, pewnej rzeczy. Jak zacznę chodzić do pracy. No na razie z tym zalot.
Ale ludzie, mówcie mi, co, co jest nie tak, czemu nadal laguje to i dlaczego jeszcze tam możemy to, to tak robić. Będę wam przypinał serduszko oczywiście. Jeśli pomożecie mi bardzo wtedy.
No, to dlatego lepiej trzymam sobie. Nie, przepraszam, nie ruszaj. O, ej, no, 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 no,
Sorry, że jestem tak mało rozmowny, po prostu myślę, co tu mówić dla was, widzowie.
no,
Tak.
O, dużo osób mówiło, że o kurde,
Tu mamy składniki bardzo dużo e, na właśnie naszą bazę. Zobacz, mój brother Janek. Coraz więcej mamy tych składników pod tą bazę. Zobaczymy, czy będzie zacinać. Jeśli tak, to no, trudno. Ja nie mam wpływu. cztery tysiące to za mało, już sześć tysięcy to za czasem za dużo.
Wybrałem pięć tysięcy i nie pamiętam, czy to czy osiemset, czy ile, ale powinno być git, jak najlepsze. To było ustawienie dla mnie i jak nie mogę już. Dobra, ja kończę na dzisiaj, trzymajcie się, no i cześć.